Sprawdzamy tętno. Zaczynamy. Pierwszy strzelec staje przed szansą. I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki, trzeba go jeszcze wykorzystać.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowany i zrobił co należy.
Mocna piłka tuż nad ziemią. Bramkarz nie dał rady.
Przy dobrym wykonaniu nikt nie da rady.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana.
On dobrze wie, ile zależy od tego strzału. Nie może spudłować. I broni karnego! To jest wielka chwila. Dzięki temu mają awans.
Mówi się, że bramkarze podczas konkursu jedenastek nie przegrywają, a mogą wygrać. Dzisiaj chyba właśnie tak było.